Cześć! Na dzisiejszym filmie zaprezentuję Wam bardzo króciutkie urywki dwudniowego szkolenia. Szkolenie w formule indywidualnej, czyli dla jednego kursanta. Tym razem poświęcone mieszance tematycznej. Zrealizowaliśmy kilka wątków, a jednym z nich był ogień. No i dzisiaj ogniowe klimaty. Nie wszystkie, które przerobiliśmy wraz z kursantem, no ale tylko niektóre nagrane w chwili, gdy jeszcze pamiętałem, żeby włączyć kamerę i nagrać te kilka scen dla Was. Serdecznie zapraszam. Mam nadzieję, że podpatrzycie jakieś merytoryczne sztuczki i ciekawostki, które możliwe, że będą dla Was przydatne w sytuacjach jakiegoś ekstremalnego rozpalania ognia. Dobra. Co on tu robi? A to cwaniak. Uwaga, dawaj! Ha, ha, ha! Skaczę zapałkę!
W ostatnim momencie.
Jest!
Trochę wyjął z zapałki.
<laughs>
Ostro cisnąłeś.
No. Daj, to ja to obejmę. Daj ręce na wprost. Dobra, super. Daj pudełko. Pudełko wrzucam. Dawaj. No i co? Mamy kamień? Jest? Dobra.
Tudum.
<laughs> Bardzo proszę, tylko nie róbcie tego w domu. Miejsce było przygotowane, sprawdzone na okoliczność wystąpienia kamieni w gruncie, to znaczy zminimalizowaliśmy ryzyko rykoszetu, była przyłbica na głowie, był koc gaśniczy, kanister z wodą niebieski i łopatka piechoty, brązowa, rękawice, no i już parokrotnie było to wykonywane, to ćwiczenie, aczkolwiek jest to niezgodne z przeznaczeniem użycie rac sygnałowych. Niedużych, ale malutkich, malutki ładunek, niewielka moc, która by prowadziła tą racę w górę. To są krytycznie ważne elementy, żeby takie ćwiczenie móc zrobić bezpiecznie.
Przylega papier do tuńczyka, do tłuszczu? To musi się nasączyć. To wygląda, jakby płomień lizał NRC-ta, natomiast płomień jest w środku.
Mhm.
On ma dystans do folii NRC, nie?
Ty.
Ale NRC prześwituje i to wygląda tak, jak gdyby on po prostu, wiesz, dotykał NRC-ta, ale go nie trawił, nie?
No, no.
Jak nie kopcisz się, w sensie nie wdychasz dymu?
Nie, nie.
Daję radę, poza, masz twarz poza, tak? Jakby strefą zadymienia. I w Polsce można przeżyć urlop w cieple. <laughs> Człowiek, który palił tuńczyki.
To jest ta, którą dzisiaj zalewaliśmy, tak?
Tak, to jest dzisiaj zrobione, no. Nie, nie ma iskry, musisz coś zmienić. Kąt, obrócić kamień.
Mhm.
Dużo uderzeń mocnych, silnych, nie? A jednocześnie, znaczy szybkich. Super. Teraz nie spal całej bawełny. Ona się będzie tlić, spokojnie. Powolutku. Odłóż kamień, żeby niczego nie pogubić. I bawełenkę w to gniazdko, nie? O. I teraz ją tam wepnij i śmiało teraz mocniej dmuchać i regulować ściśnięciem poprzez korę brzozy, nie? Mocniejsze dmuchania. Jak nabierasz powietrza, to z boku niż tam do tego. Brawo, brawo. Już nie dmuchaj, już nie dmuchaj. Teraz zabezpieczycie. A nie, dobra, jednak.
Jeżeli chcesz poznać więcej naszych przygód, subskrybuj kanał Universal Survival. A jeżeli chcesz wziąć udział w przygodzie, sprawdź ofertę na stronie uniwersalsurvival.pl.